Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was na miesięczny horoskop. Będzie w nieco nowszej wersji i mam nadzieję, że się spodoba. Bardzo dziękuję jak zwykle za subskrypcję kanału, łapeczki w górę oraz wspaniałe komentarze. No i zobaczmy, jak karty się ułożą i co z nich wyniknie. <clears throat> Już patrzymy, czyli co wydarzy się w tym miesiącu w sferze finansowej, wisielec. Co w uczuciach, sprawiedliwość, co w sferze zawodowej, dziewięć mieczy, co w zdrowotnej, karta mocy, co u seniorów, dziewięć buław, no i jaka jest rada na ten czas, piątka denarów. Zaczynamy od wisielca, który jest energią związaną przede wszystkim z finansami i oznacza tutaj stan zawieszenia, zwłokę, być może jakieś poświęcenie, no i pewne plany mogą nie pójść, tak? Trzeba uważać na wydatki, trzeba uważać na dalekosiężne plany, dlatego że na razie może coś nas powstrzymywać i jest to czas poświęcenia, spojrzenia innego na kwestie finansowe niż dotychczas, czyli zupełnie inaczej trzeba będzie działać. Będzie to czas, miesiąc spowolnienia w tej materii. W uczuciach z kolei mamy sprawiedliwość, ona nam niesie informację, iż jest to czas uczciwości, rozliczeń, czyli uczciwego podchodzenia do siebie i innych. I tylko takie rozważanie przyniesie tutaj skutki. Dla innych będzie to rozliczenie pozytywne, dla innych może być negatywne. Wszystko zależy, co przeważa w danym momencie, co jest najbardziej mocne na szali. Tak więc tutaj ten aspekt pokazuje się bardzo intensywnie, natomiast aspektem podstawowym jest rozliczenie i kierowanie się uczciwością wobec siebie i innych. Sfera zawodowa dziewięć mieczy. Będzie to miesiąc pewnego rodzaju lęków, obaw, ale i często czarnowictwa, które jest bezpodstawne. Tak naprawdę możecie się bać wszystkiego, wszystkich, choć sytuacja wcale nie musi być napięta i musicie sobie tylko to racjonalnie wytłumaczyć. Tak naprawdę największe okropieństwo, jak zwykle mówię przy tej karcie, zadajemy my sobie sami i tak naprawdę możemy wykorzystać swój potencjał, rozwinąć, ale trzeba tutaj uruchomić nie nerwy, a właśnie sekcję rozumową, racjonalną. Aspekt zdrowotny dla Was, karta mocy, to czas wzięcia się za siebie. Ten miesiąc będzie wymagał od Was działania wedle dyscypliny, wedle opanowywania lęków właśnie, swoich słabości. Dobry czas na ćwiczenia, odcięcie się od nałogów na przykład. No i tutaj kluczową postacią może być kobieta, która przyniesie Wam wiele motywacji i satysfakcji. Zwróćmy mimo wszystko uwagę na aspekt kości stawów oraz sprawy kardiologiczne oraz ciśnieniowe.
U seniorów, co patrzymy, mamy dziewiąteczkę buław. Miesiąc ten będzie pełen ograniczeń, blokad, ale i kontaktów z osobami trudnymi, ciężkimi, upartymi. Będziecie czuć się przeciążeni właśnie. Musicie uważać na pracoholizm własny lub kogoś z otoczenia. Coś może się odbijać, ale też pewne rzeczy po prostu będą mocno zblokowane i będziecie czuć się jak w matni. Rada. Piąteczka denarów. Karta wskazuje oczywiście na to, by pomimo na przykład tutaj trudności, strat moralnych, sytuacyjnych, szukać rozwiązań i one będą, będą w najbliższym otoczeniu, tak jak na tej karcie kobieta poszukuje denarów, jest uboga, ale tak naprawdę obok są te denary, tylko trzeba właśnie wyjść ze strefy energii, smutku, żałoby, depresji i znaleźć ten potencjał. On jest tutaj dosłownie blisko. I tego Wam życzę, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Przechodząc, kochani, do zodiakalnych byczków. Witam serdecznie, drogie byczki. <clears throat> Już zapraszam Was na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak on się ułoży dla Was i co z niego wyniknie na przyszłość. Będzie troszkę nieco nowszą wersją. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda, czy się podoba i jak działa też przede wszystkim u Was. Bardzo dziękuję za fajne komentarze, właśnie za subskrypcję kanału oraz za to, że jesteście. No i spójrzmy, tak, co wydarzy się w finansach w, tych w tym miesiącu. Magik, co w uczuciach, giermek pucharowy, co w sferze zawodowej, giermek mieczy, co, co w zdrowiu, cztery denary, <clears throat> co u seniorów jest rycerz denarowy i rada na ten miesiąc, as mieczy. Patrzymy na aspekt pierwszy, czyli związany z finansami. Mamy magika, który jest sprytny, przebiegły i w tych finansach możemy naprawdę osiągnąć więcej, możemy łączyć różne przeciwieństwa, kombinować, chwytać okazję, by zarobić. Możemy też wejść w taką relację z kimś właśnie reprezentującym karty maga sprytnym, kto otworzy przed nami jakieś możliwości. No i tutaj możemy się fajnie uniezależnić, wzbogacić, wpaść na naprawdę super pomysł. Co w uczuciach w tym miesiącu mamy giermka pucharowego. Będzie to czas jakiejś nauki, poznawania, początku. Możecie mieć powodzenie u młodszych osób, ale generalnie będzie to czas też serdeczności, pojednania, no i jakichś propozycji, nawet prezentów. Sfera zawodowa, mamy giermka mieczy. On wskazuje przede wszystkim na aspekt nerwów, blokad po części. Mogą być związane z wpływem kogoś, kto tutaj będzie siał zamieszanie. Może być kłótliwa, trudna atmosfera. Wy w sferze zawodowej możecie wykorzystać potencjał intelektualny. Nie ulegajcie kłótniom, plotkom. No i możecie się czegoś nauczyć, czy zacząć także coś od początku.
Zdrowie, cztery denary. Zdrowie będzie wymagało jakichś nakładów finansowych i nawet powinno. Jest to karta skąpstwa, ale mm, takiego skąpstwa, które można pokonać, bo możecie być niechętni, na przykład, a nie zapłacę za to badanie, nie, nie pójdę na, na te ćwiczenia, nie wiem, taka terapia, a nie zapłacę za te lepsze, lepsze leki, bo, bo nie, tak. No i tutaj karta zachęca do wychodzenia poza właśnie strefę komfortu, dlatego że dzięki temu możemy coś zyskać, nową jakość. Zwróćmy uwagę też na energię jakości jedzenia. Może będzie to inwestycja na przykład związana z innym jedzeniem, jakąś dietą, no bo tutaj sfera gastryczna, tak, jelita mogą dać o sobie znać, no i postawa siedząca sztywna także jest pokazana jako negatywna. Co u seniorów? Mamy rycerza denarów. Miesiąc ten będzie raczej prozaiczny, powtarzalny, schematyczny. Trochę będzie się działo, ale będzie to raczej w granicach tego, co znacie, co jest przewidywalne. Tutaj, jeżeli szukacie jakiejś pracy, możecie ją otrzymać. Relacje budować będziecie na chłodnych, ale statecznych podstawach. Możecie też poznać ciekawego przyjaciela lub przyjaciółkę. No i rada As mieczy. Na pewno patrzcie na nowe układy, nowe zależności. Karta prawa, a więc zwróćmy uwagę przy tej karcie na sprawiedliwość, czyli prawo i działanie zgodnie z prawem, bowiem może ono istotną rolę odgrywać w tym czasie, czyli to, co podpisujecie, to, na co się zgadzacie, pilnujcie dokumentów. No i wszystko, co nowe właśnie związane też z prawem, będzie miało istotną rolę i może mieć w tym miesiącu. Dlatego no, wszystko prześwietlajcie, tak, sprawdzajcie, będzie to najważniejsze. Tego Wam życzę oczywiście, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. No i przechodzimy dalej do zodiakalnych bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Zapraszam Was na horoskop miesięczny, troszeczkę odmieniony, troszkę zmieniony. Zobaczymy, jak ułożą się dla Was karty i mam nadzieję, że horoskop się spodoba. Ja dziękuję za piękne komentarze, za to, że jesteście, za subskrypcję kanału również. No i już patrzymy tak na mm, aspekty podstawowe, co wydarzy się w tym miesiącu pod względem finansów. Kapłanka. Co w uczuciach? osiem denarów, co w sferze zawodowej? dziewięć denarów, co w zdrowotnej? Rycerz denarowy, jak u seniorów siedem mieczy i rada na ten czas dziesiątka pucharów. A więc bardzo ładne karty mimo wszystko. Jeśli chodzi o aspekty podstawowe, mamy kartę kapłanki.
Na finanse, co ona nam mówi, co wydarzy się? No tutaj wiele będzie zależało od tego, czy słuchać się będziecie swojej intuicji, czy też nie. Możecie się uchronić przed pewnymi kłopotami, ale też możecie coś zyskać. Tak, jest to karta cudowna, o tyle, że niesie informacje związane z intuicją, wewnętrznymi impulsami, znakami, snami, które mogą informować o pewnych wydarzeniach przyszłych. No i jeśli wykorzystamy swój potencjał, będziemy tutaj patrzeć na to, to możemy i zyskać lub uchronić się przed czymś. Tak więc kierujmy się intuicją. Także kluczową rolę w tym miesiącu może odegrać kobieta i będzie to miesiąc też nauki w finansach z jakiegoś powodu. Co w uczuciach mamy ósemeczkę denarów. Ósemka denarów zwiastuje nam aspekt związany z na pewno tutaj pracą, czyli w tym miesiącu pracujmy nad sobą, nad relacjami, nad tym, co się dzieje. Jeżeli jesteśmy samotni i tutaj poznajemy ludzi, no to po prostu zaczynajmy od tej sfery właśnie koleżeńskiej, zawodowo-finansowej, bo może ona mieć niezwykły potencjał. Tak więc tutaj właśnie dzięki pracy, czy poprzez pracę, czy pieniądze możemy przybliżyć się do kogoś fajnego lub wypracować jakąś ciekawą relację, tak? Może tą nawet, które, w której jesteście, tak? Więc to też jest ciekawy aspekt. <clears throat> Uczucia były, sfera zawodowa, dziewięć denarów, wskazuje nam na aspekt e, tutaj asertywności. Bardzo fajna karta obfitości, bo możecie zyskać, awansować, ale pamiętajcie, czasami niestety ta karta wróży też wykorzystanie. Niestety tak, zdziwicie się, ale czasem tak jest, że na, nie jest, jesteśmy tak bogaci w energię, że ktoś może chętnie to wykorzystać i jeśli nie będziemy asertywni, komfortowni, wygodni, to nie zyskamy. To właśnie możemy być tutaj w jakimś sensie no, wykorzystani i musimy sprzeciwić się czemuś, czy jasno określić jakieś zasady. E, tutaj zdrowotna sfera to rycerz denarów. E, czas ten będzie wymagał jakichś nakładów finansowych, niedużych, ale jednak możemy opłacić jakieś wizyty lekarskie, ćwiczenia, tutaj leki dodatkowe, ale nie jest to wielki wydatek. Konieczny, choć bardzo tutaj ważny w jakimś sensie. No i zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę, <clears throat> przepraszam, materii, jelita oczywiście i energię kolan, <clears throat> kręgosłupa troszeczkę także. Co u seniorów, jeśli chodzi o aspekt podstawowy, siedem mieczy. No jest to karta wskazująca na spryt, przebiegłość. Uważajcie, byście nie zostali oszukani, omotani przez kogoś bystrego, inteligentnego, by, byście nie padli tutaj ofiarą złodzieja czasu lub prawdziwego złodzieja. Możecie sprytnie wykorzystywać również swój potencjał, ale pamiętajcie, że zawsze przy tej karcie kłamstwo ma krótkie nogi, a więc zbierajcie informacje, bądźcie uczciwi, ale uważajcie, by was ktoś nie oszukał.
No i rada dziesięć pucharów. Ten miesiąc spędzajcie, kochani, z rodziną, z bliskimi. Zbliżcie się do nich, spotykajcie się, świętujcie, zapraszajcie, wychodźcie z inicjatywą i cieszcie się właśnie w gronie najbliższych osób. I tego Wam życzę oczywiście. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, hej!